Całe szczęście, że przestało padać, a ja jestem już na miejscu. Muzeum Pracowni Literacka Arkadego Fiedlera wraz z Ogrodem Kultury i Tolerancji. Zapraszamy od wtorku do niedzieli. Pogoda nie zachęca w ogóle do wyjścia na zewnątrz. Cały dzień pada, chłodno, zimno, ale dzisiaj zobaczymy Muzeum Arkadego Fiedlera w Puszczykowie. Ale najpierw coś zjemy. Zanim tam dojedziemy, to coś trzeba zjeść. A w taką pogodę najlepiej smakuje rosołek. Prawie jak ten od mamy. Muzeum Fiedlera. Muzeum Pracownia Literacka Arkadego Fiedlera. Chyba kojarzycie, co? Przynajmniej z dywizjonu 303. Ale być może także też z innych jego powieści, książek. Jest stąd niedaleko. Jestem już w Puszczykowie. 4 minuty i
Kieruj się na wschód.
jadę.
Następnie skręć w prawo.
Puszczykowo znane jest też także z innego wydarzenia, tragicznego wydarzenia, które odbyło się jakiś czas temu, pewnie z rok temu, może więcej. A mianowicie na tym przejeździe, który tam na końcu widzicie, kolejowym, doszło do tragicznego wypadku pociągu z karetką pogotowia. Kierowca tej karetki przeżył jedynie, zachował się bardzo nieprofesjonalnie, stanął między rogatkami i w zasadzie próbował ustawić się wzdłuż rogatek, a natomiast rozpędzony pociąg zmiażdżył, rozwalił, zniszczył tą karetkę. Tak naprawdę do podobnego zdarzenia doszło tutaj niedawno. Natomiast ostatnie zdarzenie już nie było takie tragiczne w skutkach. W taką pogodę podczas mikropodróży do Polski lokalnej, dzisiaj w Puszczykowie, odwiedzę Muzeum Arkadego Fiedlera, pracownię literacką Arkadego Fiedlera. Nawet w taką pogodę i w takich podróżach warto coś zjeść innego niż hot dog na stacji benzynowej. Ja sobie zjem dzisiaj taki rosołek, czyli zupę o smaku kurczaka z liofilizowanymi warzywami, rollton.
Na stacji kupuję wrzątek, w zasadzie herbatę, torebkę herbaty biorę sobie na inną okazję, natomiast wrzątkiem zalewam taką zupkę błyskawiczną. Nie ma nic lepszego zjeść coś ciepłego w taką pogodę. Mam już wrzątek ze stacji w dużym kubku. Zaraz zaleję sobie zupkę. O, tutaj liofilizowane warzywa, makaronik. Oj, i zalewamy wrzątkiem. Zaje fajne. Dobra. Wsypiemy jeszcze te warzywa. Tu jeszcze mamy pewnie przyprawy. Gdzieś mam. Słyszycie, jak deszcz pada? Gdzieś mam łyżeczkę. Łyżkę. Zaraz już znajdę. Jest łyżka. Wymieszamy. Trzeba odstawić na kilka minut. I podczas takiej mikropodróży fajnie zjeść taką dobrą zupę o smaku rosołu. Zupkę błyskawiczną z liofilizowanymi warzywami. Zjem. Najpierw poczekam, zjem, a później idziemy do pracowni literackiej Arkadego Fiedlera w Puszczykowie. Całe szczęście, że przestało padać, a ja jestem już na miejscu.
Muzeum Pracowni Literacka Arkadego Fiedlera wraz z Ogrodem Kultury i Tolerancji. Zapraszamy od wtorku do niedzieli. Aha, informujemy, że z powodu COVID-19 muzeum pozostaje nieczynne do odwołania. A być może w takim razie do muzeum nie wejdziemy. Ale nie szkodzi, bo byłem już tam wcześniej. A może przejdziemy się tu po parku. A wszystko zamknięte niestety. COVID nie pomaga. Posąg Buddy. Kopia 1:9 z Afganistanu. Doszczętnie zniszczonego w 2001 roku przez talibów. Pamiętam tą sprawę. <coughs> Huragany. Czyli te samoloty, na których latali polscy piloci między innymi w dywizjonie 303. Arkady Fiedler, ten pierwszy z lewej. I chyba replika. Nie wiem, czy to jest oryginalny samolot. A tak to wyglądało. Mniej więcej. Tak wyglądał ten samolot. Santa Maria. Wejście tylko z biletem, więc nie będę tutaj świrował, wchodził. Jakieś rzeźby. A szkoda, że nie będę mógł wejść do środka i wam pokazać.
Tak wygląda ten dworek Fiedlera. Ja w zasadzie pokażę wam zdjęcia z tutaj wcześniejszego pobytu. <clears throat> Słup totemiczny Indian Kwakiutl z zachodniej Kanady. Ołtarz Chuck Moi stał się półleżącego człowieka z ofiarnym naczyniem na brzuchu, gdzie składano jeszcze bijące serce ofiar. To było straszne, tragiczne. Tu dalsza część ogrodu, parku. Tak jak mówię, muzeum jest zamknięte. O, w oddali reklama filmu Dywizjon 303. Siedzący byk i łódź kanu kanadyjskich Indian i replika z Wysp Wielkanocnych posągów. Bardzo ciekawe. Wiele różnych tutaj rzeczy można znaleźć w tym parku. Zachęcam chociażby, że przejeżdżając w okolicy przejść się po tym parku. Jak widać, muzeum nie jest czynne do odwołania z powodu pandemii koronawirusa. I tak to wygląda. I co, to tylko tyle na dzisiaj. Do środka niestety nie wyjdziemy. Oj, tutaj Kazimierz Nowak. Znany podróżnik z Wielkopolski, z Poznania, który rowerem przejechał przez Afrykę. Jeszcze raz spojrzenie.
No nic, ja Was pozdrawiam. Życzę Wam wszystkiego dobrego, zdrowia przede wszystkim. I jak widać, pandemia krzyżuje plany wszystkich podróżników, mikropodróżników, odkrywców Polski lokalnej. Pozdrawiam Was, cześć.